Witam ponownie na moim kanale o medycynie na luzie, bez pośpiechu, bezuprzedzeń, bezinteresownie i rzeczowo. Nazywam się doktor Sylwester Mińko, jestem emerytowanym lekarzem, specjalistą w medycynie ogólnej, anestezjologii, medycynie bólu i w akupunkturze. Na dzisiejszym odcinku chcę Państwu mówić, powiedzieć, jak rozmawiać z lekarzem. Jak się przygotować do wizyty lekarza, czy to jest w praktyce lekarskiej, czy w szpitalu. Medycyna uległa w ostatnich latach ekonomizacji, takiej, że pacjent stał się klientem. I klient naturalnie ma swoje prawa, ma prawo yy, rozmawiać, ma prawo być wyjaśnionym, ma prawo yy, zakwestionować pewne rzeczy, tak jak w sklepie, jak w każdym. I ocenia, poza tym jeszcze ważne, ocenia klient y, y, produkt, który wyniesie z praktyki lekarskiej pod kątem przydatności jego. Pacjent jest jednakże szefem on i, i dyktuje, i rozstrzyga, czy przyjmuje ten prezent, ten towar, który mu lekarz y, y, proponuje, czy nie. Ale też trzeba pamiętać, że lekarz też jest człowiek i kiedy rozstrzyga o pewnej terapii, to y, zawsze ma jeszcze w głowie dodatkowe rzeczy, to znaczy jego y, rozstrzygnięcia, po pierwsze, dobro pacjenta powinno być, powinno być zawsze na pierwszym miejscu, ale też y, znajduje się pod wpływem pism od, od kasy chorych, czy od innych, od firm farmaceutycznych, które też na niego wpływają wpływ. Co ważne jest dla pacjenta, jeżeli weźmie, wejdzie do praktyki i rozmawia z lekarzem, żeby kazał sobie wyjaśnić, żeby kazał sobie wyjaśnić, co znaczą terminy medyczne, które lekarz używa. Niestety język medyczny jest często skomplikowany, uzyska się, używa się języka łacińskiego, używa się języka angielskiego, dlatego konkretnie co, co pacjent, co lekarz chce przez to powiedzieć. Co to znaczy? Samemu musi wiedzieć, co chce wiedzieć, a czego nie chce. Prawda? Sytuacja chorego w rozmowie z lekarzem jest często taka, jak kiedy jeden siedzi na bardzo wysokim fotelu, a drugi na niziutkim stołeczku. Powiedzmy sobie, weźmy sobie sytuację w szpitalu. Pacjent leży w łóżku, chirurg z wizytą, prawda, profesor, dwóch adiunktów, trzech jeszcze asystentów, dwie pielęgniarki i ten biedny pacjencik leży tak sobie cichutko jak w łóżku i trudno mu się sprzeciwić czemukolwiek. Jest pewna bariera psychologiczna wtedy między lekarzem a, a pacjentem, która dla pacjenta jest trudniejsza do przeżycia, ale powinien włączyć swoją własną intuicję. Ta intuicja może mu powiedzieć, czy ten człowiek, który przed nim stoi, któremu powierza swoje zdrowie, czy on jest kompetentny, czy jest godny tego, żeby, żeby oddać mu się w jego ręce. Przy czym w takich specjalizacjach jak, jak chirurgiczne i inne temu podobne, czy ortopedia, czy urologia, czy, czy powiedzmy ginekologia i, i medycyna przypadków ostrych, to znaczy intensywna terapia, efekty działania lekarza są prędzej sprawdzalne i widoczne niż na przykład przy leczeniu nadciśnienia albo leczenia cukrzycy typu drugiego czy typu pierwszego. Tutaj jest większy okres czasu i tu odgrywają rolę, gdzie, gdzie skuteczność terapii, jej pozytywne cechy widoczne są dopiero po miesiącach albo i po latach. A więc tutaj trzeba się oprzeć na wynikach badań naukowych dotyczących właśnie takich czy innych sposób leczenia. I tutaj lekarz jest właściwie zobowiązany, zobowiązany, żeby śledzić literaturę aktualną. Badania właśnie, właśnie tych wyników są bardzo cenne, szczególnie wtedy, kiedy dotyczy to już takich, takich chorób, jak na przykład choroby nowotworowe. Powiedzmy sobie, matka jest, ma zdiagnozowane, kobieta ma zdiagnozowany guz piersi, który powinien być usunięty i ewentualnie powinna być wprowadzona chemioterapia. W tym momencie, kiedy ta matka po operacji zastanawia, ja bym chciała właściwie zejść w ciążę i mieć dziecko, to wtedy jest pytanie, musi być ta chemioterapia? Jaka ona ma dla mnie korzyści? Czy co się stanie, kiedy ja tej chemioterapii zaniecham? I to powinien lekarz sprawdzić, jakie są statystyczne dane, ile, w ilu przypadkach zaniechanie tej terapii spowodowa- miała konsekwencje negatywne. Podobnie jest z badaniami profilaktycznymi.
Na przykład koloskopia. Koloskopia obarczona jest, co prawda rzadko, ale niebezpieczeństwem perforacji jelita. Jeżeli teraz robimy badanie profilaktyczne w formie koloskopii i to badanie, nie mamy żadnych obciążeń, nie mamy żadnych objawów, w rodzinie też wszyscy zdrowi, to jest taki, tak, to, to jest taka prewencyjna pierwotna. Prewencja pierwotna. Możemy też mieć pierwo-, prewencję wtórną, prewencję wtórną, która jest związana z tym, że na przykład w rodzinie ktoś miał raka jelita grubego i chcemy się poddać badaniu. Tak samo jest pytanie szczepień. Szczepienia <laughs> dzieli się na obowiązkowe i przymusowe. Obowiązkowe szczepienia są u dzieci, te szczepienia, które każde dziecko według planu odpowiedniego, które się zmieniają, które są ustawiane przez odpowiednie komisje, są poddawane. Natomiast przymusu szczepień. Był jeden przypadek w historii, zdaje się tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty trzeci rok we Wrocławiu była epidemia ospy prawdziwej i tam był przymus szczepienia się przeciwko ospie prawdziwej. Z pomocą milicji. To już jest wtedy, kiedy rzeczywiście wy-, używa się prze-, przemocy fizycznej. Jeśli Państwo wchodzicie do praktyki, czy do przychodni, czy tylko spójrzcie jeszcze, co tam, co tam wisi na ścianie. Czy tam są, czy to jest tylko ogólna dekoracja, czy też są już plakiety, żeby na przykład zrobić terapię ozonem, albo zrobić, ja wiem, akupunkturę, albo homeopatię. Czy to już, czy to już jest system sprzedaży usług medycznych, czy lekarz na tym jeszcze w jakiś sposób zarabia? Państwo macie zawsze prawo do informacji i jeżeli ta informacja jest wyczerpująca i zgadzacie się z nią, i zgadzacie się na proponowaną terapię, to jeszcze nie znaczy, że musicie od razu ją rozpocząć. Może być też odwołalna. Właśnie w jednych z tych przekonał go ktoś, pacjenta do tego, żeby zrobił, żeby yy, zrobił sobie terapię ozonem, ale po, po powrocie do domu powiedziała żona, wiesz co za drogie, a sąsiadka miała to i nic jej nie przyniosło i tak dalej. Można to odwołać. Bardzo istotne jest pytanie o te y, świstki, które leżą y, razem z lekarstwami w pudełku na lekarza, że te informacje. Te informacje są obłędnie skomplikowane, są coraz dłuższe i są najczęściej, y, najczęściej sposobem obrony firm farmaceutycznych przez wszelkiego rodzaju z, przed wszelkiego rodzaju problemami prawnymi. Przecież tam była ulotka i to wszystko jest napisane, więc nie ma prawa się skarżyć pacjent o to, że, że, jest, że wystąpiły jakieś tam objawy. Najlepiej skoncentrować się na ważnych rzeczach, a te ważne rzeczy, lekarz, który przepisuje lekarstwo, powinien, powinien znać jego najważniejsze objawy uboczne czy niekorzystne, które występują. Ja w poprzednich odcinkach mówiłem, że przy tych lekarstwach są tak, przy tych są inne, ale jeżeli się rozpocznie od małej dawki i się idzie powoli, to wtedy te objawy uboczne znikają. Czasem znikają po trzech dniach też. Zadać pytanie lekarzu, jakby pan postąpił, gdyby pana córka albo pana żona miała tą chorobę, którą ja mam. Są też portale oceniające lekarzy. Wszędzie w internecie. Na początku, to było parę lat temu, było bardzo dużo tych różnych opisów, ale wiecie, jeden pacjent, który jest zadowolony, opowie jeszcze dwóm innym albo trzem innym. Natomiast pacjent niezadowolony, kiedy się jeszcze w końcu wkurzy na lekarza, no to od razu jest dwadzieścia pięć negatywnych komentarzy albo w mediach socjalnych, albo gdzie indziej. Ocencie też zachowanie lekarza. Czasem po, przy zadawaniu pytań lekarz staje się nerwowy. Dlaczego on się staje nerwowy? Czy dlatego, że nie wie, jak ma odpowiedzieć? W takiej sytuacji poszukałbym sobie jeszcze innego lekarza, którego bym spytał, skonsultował w tej samej sprawie. Studia medyczne, na przykład jeśli chodzi o, o mammografię, trzeba wiedzieć, ile lekarz powinien powiedzieć. Mamy, mam, jest, dostajemy pismo od y, y, Funduszu Ochrony Zdrowia do mammografii. Tylko jedna kobieta na pięćset profituje z tego. Inne przez, przez obmacywanie, przez odpowiednie badanie u specjalisty można już się czegoś dowiedzieć. Pięć punktów, jak, jakie powinny być zawsze wypełnione w, w czasie wizyty lekarskiej. Po pierwsze, na co jestem chory? Po drugie, jaki jest cel tej terapii, która, którą mi lekarz zaproponuje. Na przykład diabetes, mam H B A jeden powiedzmy osiem przecinek pięć, a celem jest powiedzmy ustawienie na granicy do poziomu normalnego, nie za nisko, nie za wysoko, ale to trzeba mieć jasno sprecyzowany cel.
Co będzie, kiedy się nie poddam terapii? Drugie pytanie. Jest tendencja do samowyleczenia? Na przykład my pójdziemy do lekarza z objawem przeziębienia, mamy katar. A co zrobię, jak nie, jak nie wezmę ibuprofenu przeciwgorączkowego, jak nie wezmę aspiryny, jak nie wezmę czegoś innego? Stanie się coś? Czy wyleczę się sam? Jaki konkretny zysk dla mnie przyniesie ta terapia? Co ja mam z tego? To są, to jest zupełnie tak samo, jak kupujecie jakikolwiek sprzęt domowy, czy jakikolwiek sprzęt elektroniczny. Co ja mam z tego? Czy to mi jest potrzebne? Czy to mi nie utrudni życia? Czy mi nie, nie uprzykrzy życia, tylko pomoże? Prawda? Jeżeli ja mam brać na przykład lekarstwo, które mi, które mi to życie obrzydzi, to może lepiej się pogodzić z tym czy innym, z tą, nie, z tą czy inną niedoskonałością, którą, którą, z którą mógłbym wtedy żyć. Jakie działanie uboczne, ale te właściwe, te najważniejsze, prawda? Jeżeli Państwo bierze, bierze ktoś z Państwa leki obniżające poziom cholesterolu, no to to działanie uboczne, bóle mięśniowe są po pierwsze rzadkie, a po drugie w wysokich dawkach można te dawki zmniejszyć. Zasada jest taka, że nie ma leków, których zażycie jednorazowe czy przez dwa trzy dni powoduje nieodwracalne szkody w ustroju w tej chwili. Takie leki są y, zabierane z obrotu. Także można pierwsze dwa trzy dni odczekać i zobaczyć, jak to, to, jak ja to toleruję. Ale także trzeba się spytać o alternatywne metody leczenia. Na przykład operacja w stawie skokowym, w ścięgnie bocznym stawu skokowego. Są y, chirurdzy, którzy chcą operować, ale nie mówią, że założymy tape, a trzeci mówią, założymy gips. I można oczywiście wybrać jedną z tych terapii. Są, musimy też zwrócić uwagę, jak, jacy są z drugiej strony, jacy są pacjenci, jak ocenia lekarz tego pacjenta. No pierwszy typ jest optymistyczny, wszystko będzie dobrze, jak już pan doktor przepisał, to, to już to, to jest, to na pewno się poprawi i tak dalej. On, inni to są tacy dość lękliwi, negatywni, ym, uważni. Ym, strasząc tych pacjentów można osiągnąć wiele. To są typowi y, ulubieńcy, ulubieńcy przedstawicieli firm ubezpieczeniowych, bo im można wszystko wcisnąć przy pomocy strachu.
Są też rozsądni, którzy chcą wszystko wiedzieć, którzy potrzebują dużo czasu, dłuższego omówienia, zastanawia się, odwleka albo z żoną i tak dalej. No i spontaniczny to już rzeczywiście reaguje natychmiast jeszcze z dużą porcją entuzjazmu. Po takiej wizycie u lekarza jest, jest, jest w domu czas zastanowienia przy kawie, z żoną, z dziećmi można mówić, czy jestem rzeczywiście przekonany do tego, czy, czy ten lekarz przekonał, że mi to pomoże, tak? A czy jeszcze potrzebuję może dodatkowych informacji, bo ja byłem u lekarza, słuchałem, <laughs> ale dużo zapomniałem. Dlatego też czas, często jest dobrze zabrać partnera ze sobą, bo ten partner y, słyszy, cztery uszu słyszy więcej niż dwoje, ale jeżeli są jeszcze jakieś wątpliwości, niedopowiedzenia, oczywiście możecie następnym razem zamówić sobie termin za dwa dni i powiedzieć: panie doktorze, ale to to jeszcze ja nie za bardzo zrozumiałem, może mi pan to wytłumaczyć. I tak powinno być. To jest mniej więcej to, co chciałbym powiedzieć na temat wizyty u lekarza z punktu widzenia pacjenta. Jeśli Państwu się podobało, to proszę zasubskrybujcie kanał, przekażcie innym przyjaciołom, znajomym, którzy się interesują problematyką zdrowotną. Czekam też na komentarze i na sugestie, jakie inne odcinki chcielibyście, jakie tematy w innych odcinkach chcielibyście usłyszeć. Na tym dzisiaj zakończę.